Sala koncertowa w Katowicach pełna po brzegi, tysiące ludzi czeka na pierwszą nutę, a Czesław Niemen stoi na scenie nieruchomo i za nim młodzi muzycy SBB. Nie wiedzą, czy to próba siły, czy koniec wszystkiego. To, co się stało w tej ciszy, rozbiło jedną z najlepszych grup w historii polskiej muzyki. 5 minut później Józef Skrzek, basista SBB, zszedł ze sceny. Nie czekał na koniec koncertu. Po prostu zszedł. Ludzie myśleli, że to część show. Ale nie było. To była decyzja, która zmieniła polską muzykę na zawsze. Jak do tego doszło? Wróćmy do początku. Witaj, przyjacielu. To jest Czesław Niemen. Głos duszy. Tutaj nie opowiadamy legend. Tutaj słuchamy człowieka. Był chłodny wieczór jesienią w Katowicach. Może 1972 rok, może 73. Data zaginęła w legendzie, ale noc pozostała w pamięci każdego, kto tam był. Sala kongresowa, 2000 miejsc, wszystkie zajęte. Ludzie stali nawet w korytarzach. Przyszli zobaczyć Czesława Niemena z jego nową grupą SBB. SBB to nie była zwykła grupa. To byli młodzi, utalentowani muzycy, którzy grali jazz, rock i muzykę progresywną tak dobrze, że niektórzy mówili, są lepsi od samego Niemena. Józef Skrzek, basista i klawiszowiec, 26 lat, genialny, ambitny. Apostolis Antimos, gitarzysta, grecki imigrant, palce, które mogły grać rzeczy niemożliwe. Jerzy Piotrowski, perkusista. Cichy, ale jego perkusja mówiła głośniej niż słowa. Przez 2 lata grali z Niemenem, nagrali 2 albumy, objechali pół Polski i w tym czasie coś się zmieniło. SBB przestało być grupą Niemena. Stało się siłą samą w sobie, ale Niemen tego nie widział albo nie chciał widzieć. Tej nocy w Katowicach napięcie między nimi było już nie do ukrycia. Backstage, godzinę przed koncertem, Skrzek powiedział coś, co rozwścieczyło Niemena. Czesław, chcemy grać dłużej. Nasz set powinien trwać przynajmniej 20 minut. Niemen spojrzał na niego zimno. To nie jest wasz koncert, to jest mój koncert. Ale my też jesteśmy na plakatach. Jesteście tam, bo ja was tam umieściłem.
Cisza w garderobie była lodowata. Reszta SBB patrzyła w podłogę. Skrzek nie odpowiedział, ale coś w nim pękło. I właśnie dlatego, gdy Niemen wyszedł na scenę godzinę później, zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Coś, co miało być lekcją, ale stało się końcem. Jeśli czujesz tę historię, zostaw znak, to wystarczy. Światła zgasły, tłum zaczął krzyczeć. Niemen wszedł na scenę pierwszy, sam z mikrofonem w ręku. Za nim, po chwili, weszło SBB, Skrzek z basem, Antimos z gitarą, Piotrowski za perkusją. Niemen podszedł do mikrofonu. Sala ucichła. Czekali na jego pierwsze słowa, na pierwszy dźwięk. Ale Niemen nic nie powiedział, stał nieruchomo. Ludzie zaczęli się rozglądać, niepewni, czy to część show. Skrzek, stojący 3 metry za Niemenem, spojrzał na Antimosa. Antimos wzruszył ramionami. Piotrowski trzymał pałeczki nad bębnami, czekając na sygnał. Ale Niemen wciąż stał. 2 minuty. Tłum zaczął szeptać, co się dzieje, czy coś jest nie tak? Skrzek nachylił się lekko do przodu, próbując zobaczyć twarz Niemena. Ale Niemen patrzył prosto w tłum, nieruchomy jak posąg. 3 minuty. Teraz ludzie zaczęli się niepokoić. Niektórzy klaskali, myśląc, że może to pobudzi akcję. Inni krzyczeli: Czesław! Czesław! Ale Niemen nie reagował. Skrzek poczuł, jak gniew wzbiera w jego piersi. To nie była cisza artystyczna, to była demonstracja władzy. Niemen pokazywał im i całej sali, kto tu rządzi. Mogę zacząć, kiedy chcę, mogę was zmusić do czekania, ile chcę, bo to jest mój koncert. 4 minuty. Antimos odłożył gitarę. Nie agresywnie. Po prostu cicho położył ją na stojaku. Piotrowski opuścił pałeczki. Ale Skrzek wciąż stał, z basem na ramieniu, patrząc w plecy Niemena. I wtedy zrozumiał. To nigdy nie będzie jego muzyka. Dopóki będzie z Niemenem, zawsze będzie cieniem. Zawsze będzie tym, który czeka na sygnał. Nigdy tym, który daje sygnał. 5 minut. Skrzek zdjął bas z ramienia, powoli, i opuścił scenę. Ale wtedy Niemen odwrócił głowę. Nie ciało, tylko głowę. I spojrzał na Skrzeka, a w jego oczach było coś, czego nikt nie spodziewał się zobaczyć. Skrzek zatrzymał się. Nie dlatego, że Niemen na niego patrzył, Ale dlatego, co zobaczył w tych oczach. Strach. Nie gniew, nie pogardę, strach. Niemen bał się, że Skrzek odejdzie, że zostanie sam na scenie, że jego demonstracja władzy obróci się przeciwko niemu. Przez sekundę Skrzek zawahał się. Mógł wrócić, mógł podnieść bas, mógł zagrać, jak zawsze. Ale wtedy pomyślał o wszystkich nocach, gdy Niemen mówił nie jego pomysłom. O wszystkich razach, gdy SBB chciało eksperymentować, a Niemen mówił: to mój koncert, moje zasady. Skrzek pokręcił głową. Lekko, prawie niezauważalnie. I zszedł ze sceny. Tłum zamarł. Nikt nie wiedział, co się dzieje. Czy to część show? Czy basista właśnie rzucił koncert? Antimos i Piotrowski spojrzeli na siebie. Po chwili oni też zaczęli schodzić. Niemen stał sam. Sala była teraz w totalnej ciszy, nie artystycznej ciszy, którą Niemen planował, ale w ciszy szoku, zakłopotania, strachu. Wtedy Niemen w końcu się odezwał. Przepraszam, powiedział cicho do mikrofonu. Jego głos się łamał. Przepraszam was wszystkich. Nie mówił do publiczności. Mówił do SBB, którzy już byli za kurtyną. Skrzek słyszał te słowa. Stał w ciemnym korytarzu backstage z rękami drżącymi z adrenaliny. Antimos położył rękę na jego ramieniu. Zrobiłeś dobrze. Nie czuję się dobrze, wyszeptał Skrzek. Na scenie Niemen wziął głęboki oddech i zaczął śpiewać. A cappella, bez instrumentów, bez grupy, sam. Zaśpiewał Sen o Warszawie, ale nie tak jak zwykle. Zaśpiewał go łamanym głosem, pełnym bólu i żalu. Ludzie w sali zaczęli płakać. Nie dlatego, że było pięknie, ale dlatego, że było prawdziwe. Po raz pierwszy od lat Niemen nie grał roli, nie był ikoną, był złamanym człowiekiem, który właśnie stracił ludzi, których potrzebował. Koncert trwał jeszcze godzinę. Niemen śpiewał sam. Czasami przerywał, milczał, a potem zaczynał znowu. Nikt nie wyszedł z sali. Wszyscy zostali świadkami czegoś, co nigdy więcej się nie powtórzy.
Ale prawdziwa historia zaczęła się następnego dnia, gdy Niemen i Skrzek spotkali się po raz ostatni. Następnego ranka Skrzek siedział w małej kawiarni w Katowicach. Nie spał całą noc. Zastanawiał się, czy zrobił właściwą rzecz. Wtedy drzwi się otworzyły. Wszedł Niemen. Usiadł naprzeciwko Skrzeka bez słowa. Zamówił kawę. Pili w ciszy przez długą chwilę. W końcu Niemen odezwał się. Miałeś rację. Skrzek podniósł wzrok, zaskoczony. Trzymałem was za mocno, ciągnął Niemen. Myślałem, że was chronię, ale w rzeczywistości was dusiłem. Czesław, ja... Nie przepraszaj, zrobiłeś to, co musiałeś. I szanuję cię za to. Niemen wziął łyk kawy. Więcej niż szanuję, zazdroszczę ci. Czego mi zazdrościsz? Odwagi, żeby odejść. Ja nigdy nie miałem tej odwagi. Zawsze trzymałem się tego, co znałem. Kontrolowałem wszystko, bo bałem się, co się stanie, jeśli puszczę. Skrzek milczał. Będziesz dalej grał? Zapytał Niemen. Tak. SBB będzie grało. Bez ciebie. Niemen skinął głową. Dobrze. Gracie za dobrze, żeby być w czyimś cieniu. Nawet w moim. Wstał, zostawił pieniądze na stole. Zanim wyszedł, odwrócił się raz jeszcze. Józef, gdy będziecie na szczycie Bassonum, a będziecie, pamiętaj tę noc. Pamiętaj, że cisza może być bronią, ale może być też więzieniem. I wyszedł. To był ostatni raz, gdy rozmawiali na osobności. SBB poszło dalej i stało się jedną z najważniejszych grup w historii polskiego rocka. Grali w całej Europie, nagrywali albumy, które do dziś są legendą. Niemen też grał dalej, ale jego muzyka stała się ciemniejsza, bardziej samotna. Nigdy więcej nie miał takiej grupy jak SBB. W 2002 roku, gdy Niemen umierał, Józef Skrzek przyjechał do szpitala. Siedział przy jego łóżku. Niemen był słaby, ledwo mógł mówić. Pamiętasz Katowice? Wyszeptał Niemen. Pamiętam.
5 minut ciszy. 5 minut, które nas uwolniły. Niemen uśmiechnął się słabo. Nie, które mnie uwięziły, a was uwolniły. Skrzek trzymał jego rękę, aż Niemen zasnął. Dziś, gdy ludzie pytają Józefa Skrzeka o tamtą noc w Katowicach, zawsze mówi to samo. Niemen nauczył mnie dwóch rzeczy. Pierwsza, że cisza jest potężniejsza niż dźwięk. Druga, że czasami, żeby coś stworzyć, musisz coś zniszczyć, nawet jeśli to boli. Ta noc w Katowicach nie była końcem. Była narodzinami. SBB narodziło się wtedy jako prawdziwa grupa.